Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik, 14.11.2024. I teraz nie wiem, od czego zacząć, ale jak stoicie, to usiądźcie i to trzymajcie się dobrze. Deweloperzy zapowiedzieli zmiany w Tytanach. No i tu trzeba im przyznać, że no <laughs> nie żeby mnie zaskoczyli, ale tam ten, który to wymyślił, to chyba miał dobrą imprezę, nie? Pojechali po bandzie fest. Wymyślili, że Tytany nie będą 120 poziom. Zróbmy 130 tam, żeby ludzi jeszcze trochę zdrenować z tych. Ale co tam? 130 to jeszcze by ludzie mogli osiągnąć. Zróbmy tak, że w zależności od ilości bohaterów, które mają dary żywiołów na full wypełnione, to każda jedna taka postać potrafi podbić level tytanów, level ich artefaktów i level totemu o 1. Czyli przekładając na moje, to jest przynajmniej 20 postaci. A podkreślam, ja jestem, nazwijmy to, średnim graczem. Jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy, to pewno nawet poniżej średniej będę. Bawię się tym tytułem. Moim głównym celem jest ucieranie nosa tym, co dużo wydają. A no dobra, mniejsza o to. W każdym razie tak, macie giereczkę, macie tytany i zapowiedzieli, że w przyszłym tygodniu tytany będą mogły być poziom postaci, znaczy 130 plus ilość tych postaci z wypełnionym na fulla darem żywiołów. No i taki przykładowo dobry gracz na naszym serwerze, nie wiem, przykładowo weteran, pierwszy z brzegu. On ma tytany praktycznie skończone. Wszystkie postacie mają u niego dary żywiołów na maksa. Czyli przykładowy weteran w przyszłym tygodniu będzie mógł sobie podbić tytany ze poziomu 120 na poziom 193. 193. Pamiętajcie, to nie są tylko poziomy tytanów, to są wszystkie ich artefakty, które mają te, które mi się po, kurczę, półtorej roku grania udało tam jakoś wymaksować. Jeszcze to tam jeden jest tam. Zobaczcie, no jeden artefakt, drugi, trzeci, no czwarty, piąty, jeden tutaj jest pełny, piąty. 6 artefaktów mam wymaksowane. A od przyszłego tygodnia będzie można to podbijać. Ja powiedzmy będę mógł ze 120 zrobić 150 poziom, tak, plus minus, nie? A weteran będzie mógł zrobić 193.
I weteran gra na serwerze 177, żeby nie było, że prawdopodobnie to nie jest jedyny na tym serwerze, który jest takim tam koksem, ale nie, pamiętajcie, ja mówię o serwerze 170. Są ludzie, którzy grają na 10 serwerze, drugim, 5, 12, 17, nie? To są goście, którzy grają w tą grę 5 lat dłużej, może i nawet 6. To co oni będą wyprawiać? Ja nie wiem, ja się spodziewam, że będzie taki lament, taki będzie wysyp płaczów na wszystkich możliwych forach w tej grze, że deweloperzy summa summarum tego nie wprowadzą, nie? Spodziewam się tego, no jeżeli mówimy o starciu światów, zobaczcie, walczymy z gildią Japan z 49 serwera. No to te chłopaki grają w grę przynajmniej ze 4 lata dłużej. Czyli summa summarum, jeżeli weźmiemy przykładowo mój poziom tytanów, raz, 2, 3, 4, 5, mam skończonych na 120 poziom. Reszta to tam coś tam jeszcze tam ten, nie? Zobaczcie, ja gram na tym serwerze późno zacząłem, ale zacząłem w sierpniu zeszłego roku. No to mam powiedzmy rok z okładem tam, tak? No nawet półtorej roku jeszcze nie gram na tym serwerze. Na serwerze tym gram od powiedzmy marca, tak? Na 160. Ja tam zrobiłem taki ten, że przeniosłem się z tamtego serwera tu i tam założyłem drugie ten, ale no nieważne, ale w każdym razie mówimy o jak gdyby czasowym okresie. Od 15 marca gram. Tutaj na tym serwerze od marca grając mam więcej tytanów zrobionych. Zaraz zobaczymy, pokażę wam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dwa setki i reszta jest tam powiedzmy około 90, nie? No i teraz jeżeli weźmiecie pod uwagę na tym moim serwerze przykładowo, tutaj też są jakieś tam turbokoksy, nie wiem, bot. No to oni mają praktycznie wymaksowane tytany, tam im niewiele brakuje, jakiegoś totemu pewno im brakuje do skończenia, albo no nie wiem, myślę, że wszystkie artefakty mają wszystko porobione. I teraz wyobraźcie sobie, że w przyszłym tygodniu te chłopaki, które mają już porobione wszystkie tytany od dawna, wszystkie te u handlarza, wszystko to mogą sobie przerabiać, te dusze monety, nie wiem, na eliksiry. Wszystkie eliksiry, które dostają, nie mają już na co wydawać wszystkich tych eventów, które były po drodze. I oni na 3-4 zaczną pompować, nie wiem, jeden artefakt do 180 poziomu naklepią, albo 180 poziom tytanów. No to będzie rzeź, więc ja się spodziewam, na forach będzie lament, płacz, będą, no <laughs> na moje przeczucie to jest taka zmiana tak długo, daleko idąca, że deweloperzy jej nie wprowadzą.
Albo w jakiejś innej formie ją spróbują, albo ją przesuną trochę czasowo, nie wiem, jakieś tam rozwiązanie wymyślą, no bo to będzie naprawdę ogromna różnica, nie? Dołożyć 60 leveli dla tytanów, no kosmos, kosmos, kosmos. No i co? No i jeżeli chcielibyście się w jakiś sposób przygotowywać, to ja bym polecał dary żywiołów, poszukać sobie postaci, w których nie macie full wypełnionych, tak? Tam, czekajcie, muszę to jakoś, o, przykładowo, to nie wiem, tu mam 4, nie? To ja sobie to zresetuję, bo z tych 4 i tak tego nie będę robił. Tutaj sobie dojadę do końca, żeby mieć full, tak? I jeżeli, bo po wprowadzeniu tej zmiany nie będzie możliwości resetowania tych. Więc póki możecie, to sobie resetujcie. Ja sobie tutaj poresetuję, bo to jest darmowo, nic mi tam nie kosztuje, a później to będzie niemożliwe. I wszystkie te iskry, które macie, inwestujcie tam w jedną postać, którą będzie byleby skończyć, byleby móc później podbijać levele tych. Od razu uwaga dresika, nie kupujcie iskier w tym sklepie. Mając tytany rozwinięte na full, tych iskier nie trzeba. Lepiej zamiast kupować 500 iskier, to jest sobie kupić eliksir i podbić poziom tytana i sobie w ten sposób iskry zdobywać. Albo zdobyć więcej hajsu, tak? 2,5 tysiąca to jest 5 milionów. Za 5 milionów to możecie podbić jeden poziom artefaktu. Nie wiem, 120 tu już mam, tu już mam. No dobra, no tutaj macie powiedzmy 240 iskier dostajecie za to, ale to nie jest maksymalny poziom tego itemu. Myślę, że tu więcej no powiedzmy, że dostaniecie 400, tak? Więc zamiast kupować tam iskry, lepiej jest sobie podbijać poziomy i levele artefaktów tytanów. Pamiętajcie jeszcze, że ta zmiana będzie tak samo wpływała jeszcze na poziomy maksymalne totemów. To już w ogóle sobie nie wyobrażam, jak ktoś tam z perfekcyjnym totemem 180 poziom podejdzie. No to <laughs> o Jezus, Jezus. Także naprawdę ktoś chyba albo czegoś za mało wziął, albo za dużo, ale <laughs> no, powiem wam szczerze, że jak zobaczyłem te newsy, to trochę mnie rozbawiły, nie? Bo nie wiem, czy ci deweloperzy mają w ogóle pojęcie, jaki to ma wpływ na grę, ile ludzi to zniechęci. Pomyślcie sobie, jak jesteście, nie wiem, na serwerze, powiedzmy tam, nie wiem, 400 prawie już jest teraz. No, to już sobie zupełnie nie wyobrażam, tak? Weźcie, czekaj, tą moją wielką burzę, 308 serwer.
to on jest, no nie wiem, tam 5 czy 6 lat w plecy w stosunku do tych pierwszych serwerów. To jak oni mają nawiązać jakąkolwiek rywalizację, jakkolwiek no, cieszyć się z tego, że walczą, skoro już to będzie tam zaściankowo fest, tak? <laughs> Zobaczcie, 21 tysięcy zdobyłem, stojąc w bazie na środku, nie? Sam sobie levele wbijam. <laughs> To, co już wam mówiłem ostatnio, że ja nie stałem na środku, tylko w tej mapie, <laughs> w tym miejscu ruchów mi brakło, a potem zapomniałem. No cóż, no człowiek się przynajmniej potrafi przyznać do błędu. No zobaczcie, no 10 tysięcy, teraz 20 sobie kliknąłem jednym tym, czyli jak tam przeloguję, to będę miał więcej punktów. No nieważne. W każdym razie w mojej ocenie ta zmiana jest tak daleko idąca, że ktoś naprawdę nie doszacował i że się deweloperzy z niej wycofają. Takie jest moje zdanie. A czas pokaże. Jak widzicie, kanał od niedawna otworzyłem, a zmieniają cały czas. Cały czas coś dodają, cały czas coś mutają. Ostatnio dodali tutaj w ekspedycjach to guzik bardzo fajny. Nie narzekam. No ale czas pokaże. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenka. Hej.